Siemanko, słuchajcie, jedziemy na taką awarię, bo pan ma Yamaszkę dwucylindrową, chyba z tego co pamiętam sto pięćdziesiąt koni, o Jezu, sześciocylindrową, sorry. Jeszcze stary sprzęt. Po serwisach i coś jest nie tak, bo no zgasł i nie chce zapalić, także co, zobaczymy, widzimy się na miejscu. Dobra, to?
Co?
To jest jakaś pierdoła, no nie wiem co to jest, ale...
Zobacz co to jest, zobacz jakie to paliwo jest, widzisz to paliwo? Zobacz, jakiś... No na tym to palić nie będzie, zaraz przewalimy to. Zaraz zaś się tego. Masz w zbiorniku woda albo paliwo chrzczone masz takie z dystrybutora.
Kurwa, tankowałem tutaj na z tego Orlena.
I, to, i pewnie się zrobiło zaraz niedługo po tankowaniu, czy nie?
To jest zbiornik wewnętrzny czy zewnętrzny?
Czy od razu? Ty zatankowałeś, pływałeś i tankowałeś?
Y nie, zatank zatankowałem to i później ten, żeśmy przyłączyli, nie?
No właśnie.
Na tamte paliwo. No akurat tu przyłączyłem tutaj na tym.
Bo te to dobrze.
Tak, to, to jest na sto procent, bo to jest do, do, do skutera te paliwo, co trzymam. Tutaj ja lałem z tego. Stryknij tam od razu. No i pal. A daj tego plaka, tu gdzieś plak leżał.
<clears throat> Nie, on teraz, a, żeby go załapać.
Tak, tak. Tutaj z tyłu Kuba jest, na tym.
No już powinien.
Tu jest otwarty, po co kolejnego otwierać?
On tak kręcić, kręcił od początku, tak dziwnie.
Tak, tak, wsięg.
No. Ale nie, w sensie, że tak, no w sumie do wałka.
No.
No.
Dawaj.
No tak, zaraz spróbuję. No. Jeszcze. Jak my to jeszcze spuścimy. No. No.
I wszystkie odpalimy.
Ile on musiał się przepalić z tamtego starego paliwa.
No tak, no. A to jakie tu jest zbio... A. Słuchajcie, co zrobiliśmy tutaj tego dwusuwika. Pan się męczył chyba z dwie trzy godziny. To kombinował, widzieliście, był i zestaw kluczy, wszystko miał i nie szczaił, że po prostu, że paliwo jest po prostu zabrudzone albo chemicznie, albo woda, no najprawdopodobniej, albo coś się wytrąciło już, kurde, drugi w sumie przypadek w przeciągu tych trzech dni. No i co zrobiliśmy i, i co, lecimy dalej. Także co, dzięki za suba, łapkę w górę, pamiętajcie, żebyśmy ten kanał rozwinęli. Cześć.